Niepokojąca przepowiednia islamistów. Jezus zniszczy krzyż. Kłopot z islamską apokalipsą. Zbyt wielu muzułmanów, nie tylko tych radykalnych, wierzy w to, że nadchodzi koniec czasów. Powinni się oni bardziej jednak skupiać na tym, co dzieje się teraz, pisze na łamach The New York Times Mustafa Gol. Okładka najnowszego wydania Dabiku, czasopisma, które państwo islamskie rozprowadza online, przedstawia dżihadystę na tle osławionej już czarnej flagi. Mężczyzna stoi na dachu kościoła i przewraca krzyż. Znajdujący się poniżej tego zdjęcia nagłówek brzmi: Break the Cross. Zniszcz krzyż. W pierwszej chwili mogłoby się wydawać, że państwo islamskie w ten sposób świętuje sukces swojej brutalnej kampanii, mającej na celu wykorzenić chrześcijan z Iraku i Syrii. Ale hasło zniszcz krzyż nie jest zwykłą frazą. Słowa te odnoszą się do przepowiedni, która ma podobno zostać zrealizowana u schyłku epoki przed apokalipsą. To proroctwo pochodzi z hadisów, czyli mów przypisywanych prorokowi Mahometowi. Są to opowieści, które są uważane za mniej istotne niż zapisy Koranu, ale nadal mają duży wpływ na kształtowanie doktryny islamskiej. Według niektórych hadisów, apokalipsa nadejdzie etapami. W pierwszym świat będzie pełen niesprawiedliwości, a muzułmanie będą uciśnieni. Potem pojawią się dwaj zbawiciele, oczekiwany, lub Mahdi, kalif natchniony przez Boga, który zjednoczy i uwolni muzułmanów, a po nim przyjdzie prorok, który wróci na ziemię, aby wspierać Mahdiego i pokonać zło. To nie będzie prorok Mahomet, jak można by się było spodziewać, ale Jezus, który w Koranie określany jest jako Mesjasz i Słowo Boże. Wielu chrześcijan również czeka na powtórne przyjście Jezusa, więc może się wydawać, że to dla nich dobre wieści. Ale literatura islamska wydaje się sugerować, że Jezus powróci jedynie po to, aby znieść chrześcijaństwo i potwierdzić prawdziwość islamu. Ten często cytowany hadis, do którego odnosi się nagłówek w Dabiku, głosi: Syn Maryi wkrótce zejdzie do was jako sprawiedliwy władca, złamie krzyż i zabije świnie. Zwyczajowa interpretacja tego proroctwa jest taka, że kiedy Jezus powróci, położy kres swojemu kultowi, który symbolizowany jest przez krzyż i przywróci prawa dotyczące żywienia, od których chrześcijanie odeszli, a których Żydzi i muzułmanie wciąż przestrzegają. Nie każdy muzułmanin wierzy w takie apokaliptyczne przepowiednie, których w większości nie ma w Koranie. Spora część z tych, którzy w nie wierzą, nie darzyłaby jednocześnie brutalnego państwa islamskiego sympatią.
Jednak islamski apokaliptycyzm jest wciąż potężną siłą. Zgodnie z sondażem Pew Research Center przeprowadzonym w dwa tysiące dwunastym roku, połowa lub więcej muzułmanów, żyjących w dziewięciu krajach muzułmańskich, uważa, że przyjście Mahdiego jest nieuchronne i może się zdarzyć jeszcze za ich życia. Państwo islamskie idzie nawet o krok dalej i głosi, że to ono urzeczywistnia te przepowiednie. Nawet pomijając przemoc dżihadystów, islamski apokaliptycyzm ma często negatywne konsekwencje. Choć najnowszą historię i bieżące wydarzenia najwygodniej postrzegać przez pryzmat proroctw, trudno je analizować. Weźmy, na przykład, główny dylemat muzułmańskiego świata w ciągu ostatnich dwóch wieków. Dlaczego jesteśmy tak daleko w tyle w porównaniu z Zachodem? Apokaliptyczna narracja, którą reaktywowano w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, rękami popularnych pisarzy muzułmańskich, takich jak Said Ayyub i wielu jego zwolenników, stwierdza, że stało się tak w wyniku działania siły Dajjal, islamskiej wersji Antychrysta. Jeśli Dajjal jest winien ponurej sytuacji w świecie muzułmańskim, to tylko pochodzący od Boga Zbawiciele mogą pomóc wybrnąć z tej sytuacji. Przekonanie to zniechęca do wprowadzenia rzeczywistych rozwiązań, aby zlikwidować przepaść między światem islamu a Zachodem. Muzułmanie, a być może także inni wyznawcy teorii apokaliptycznych, powinni zauważyć, że obsesja na punkcie przepowiedni może pozbawić ich nie tylko racjonalności, ale również fundamentalnej wartości ich własnej wiary, pokory. Bo stwierdzić, że świat, jaki znamy, się kończy i będziemy tego świadkami, oznacza, że uważamy się za wyjątkowych. Nie jesteśmy tylko jednym z niezliczonych pokoleń, które stworzył Bóg. Jesteśmy wybranymi. To naprawdę nie jest pobożność, która leży u podstaw tej wiary, to próżność. Muzułmanie powinni również wziąć pod uwagę, że proroctwa o czasach ostatecznych lepiej odczytywać jako przenośnie. Może to pomóc nam otworzyć nasze umysły, a nie je zamykać. dziewiętnastowieczny uczony islamski Muhammad Abduh twierdził, że drugie przyjście Jezusa było metaforą reformy w islamie. Podobnie jak konserwatywni Żydzi w czasach Jezusa, Abduh zaobserwował, że konserwatywni muzułmanie zbyt sztywno interpretują literę prawa, nie bacząc na jego ducha i moralne podstawy. Abduh twierdził, że muzułmanie potrzebują Mesjasza zorientowanego na odnowę, skupiającego się na miłosierdziu, miłości i pokoju. Jego wizja była skupiona nie na niszczeniu krzyża, ale na naprawie półksiężyca, symbolu islamu.
Muzułmanie mogą rozumieć drugie przyjście Jezusa w przerażający sposób nakreślony przez państwo islamskie. Mogą je także rozumieć tak jak Abduh. To dlatego, że religijne teksty ożywają w rękach ludzi. I to czyni wielką różnicę w tym, czy celem wierzących jest ostrzenie ostrza przeciwko innym, czy pokorne edukowanie siebie. Mustafa Reol jest autorem książki, która wkrótce będzie miała swoją premierę Islamski Jezus, jak żydowski król stał się muzułmańskim prorokiem.